You're doing fine, Cash. Just fine. We're getting some great material here. Keep going.
Siemanko, z tej strony sERVO. Kontynuujemy przygodę z Cashem, czyli z naszym bohaterem z Manhunta. Poprzedni odcinek skończyliśmy skacząc przez to coś. To jest jakiś syp tutaj na, na gruz chyba. Nie mamy żadnej broni? Mamy, mamy kawałek szkła. Podniesiemy jeszcze worek teraz. Trochę głośno idziemy. Nie podniesiemy. Aha, musielibyśmy zamienić. Nie, no to ja wolę chyba z nożem powariować. Idziemy polować na tych, którzy polują na nas. Skończyliśmy pierwszą scenę. Zdążymy go zajść, czy nie? Szybko, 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 szybko.
Go on.
Leję. Tak się kończy sikanie pod ścianą. Pamiętajcie, żeby nigdy tego nie robić.
We'll make a slash star out of you yet.
Czeka was za to kara. Oh yeah. Podnieśliśmy baseballa. Painkillersy na razie niepotrzebne. Mamy pełne życie, mamy kolejny kawałek szkła. Gdzie tutaj są ludzie?
There's a hood upstairs. Make some noise. Hit something. That should get his attention.
Okej, coś musimy palnąć. On zbiegnie pewnie na dół wtedy. Idzie czy nie idzie? Idzie.
I don't blame you hiding, 'cause we're gonna stick you good. Nah, he's not over here.
Nie obracaj się, nie obracaj się. I jutro w wiadomościach znaleziono dziesięć trupów z ranami kłutymi na całym ciele. Poszukiwany sprawca tych zabójstw. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Czy on tutaj przyjdzie, czy nie przyjdzie?
I'm gonna take my time and give you a chance to run.
<laughs> Dasz nam szansę na ucieczkę? Zapomnij, lepiej sam uciekaj, człowieku.
Finish him.
Face it, wherever you're holed up, we're gonna get you. Must have been a garbage.
Jak widzicie, baseballem też można wykonywać ciekawe egzekucje. Baseball nam się przynajmniej nie traci. Zaraz go weźmiemy stąd. Wrzucimy go gdzieś w cień. Tu jest dużo cienia, więc położymy go tutaj gdzieś pod ścianą. Niech gnije. Come on, już drugie pudełko przeciwbólowych, a ja nawet nie straciłem kawałeczka życia. Jest dobrze. Ach, te animacje rozpadającego się szkła. Zapisujemy, save. Na tym zapisujemy. Okej.
You're gonna have to find something to bust that padlock.
Musimy się tam jakoś dostać. Podejrzewam, że będzie tu jakiś łom czy coś w tym stylu. Jeszcze oczywiście nie, nie przypomniałem sobie całej tej gry, więc do końca nie pamiętam. Kiedyś ją przeszedłem całą, ale to było ładnych parę lat temu. Okej, o, tam jest frajer jakiś. Pytanie, czy on tu przyjdzie, czy nie. No zaraz sprawdzimy, że przyjdzie.
Okay, I'll check it out.
No chodź, chodź, sprawdź to. Tam z tyłu nikt nie idzie, nikt nie idzie. Ale serce bije, ale bije serce.
Free for all!
O, fuck! Za szybko to zrobiłem. Można i tak.
That's my boy. Get your teeth into them.
Ach, to nie było tak w zasadzie kij do baseballa. Teraz mamy baseballa. Kolejne painkillersy.
Look, pal, I know it's you, but you show yourself.
No, przebiegnij tu, kolego. On zobaczy mnie, czy mnie nie zobaczy?
Yeah! You now!
Heheszki.
Oh, come on. Don't go hiding now. We were just getting acquainted.
Ojojojo. Ktoś tu się popłacze zaraz.
That's right. You keep hiding in the trash where you belong.
Nie, ja nie jestem śmieciem. Ale ty tam zaraz wylądujesz.
It's just a game, man. Don't put yourself through this shit.
Snuff 'em out.
Show yourself.
Uuu. Oh god. No, podnieś go. O, wrzucimy go do kominka. Czemu nie? Szkoda, że nie mamy czym go podpalić. Dobra, pytanie, gdzie tutaj jest jakiś łom i tak dalej. Nic nie mogę znaleźć. O, tam jeszcze jeden łazi.
This whole thing's for shit. Someone must be helping us.
No poważnie nie podejdziesz tu? Mam za tobą łazić? Dobra, czekamy do czerwonego. Get ready. Ach, myślałem, że będzie bardziej brutalny. O, dobra. Ręka, noga, mózg na ścianie.
This is some of the best snuff I've seen.
Coś tam jest, zapiszemy sobie. I lecimy. Wariat! A moja wariat! Dajcie mi żyletki.
You can't afford to let these guys spot you, Cash.
Come here, you pussy!
Use your head.
I'm gonna fuck you over real good. I'm gonna smash your face in. Nothing. Shit.
Ice that chump.
That damn cheap boots. Too
A crowbar. That would be ideal for smashing a padlock, say.
Czym to się zamienia?
<laughs>
Nie, nie spacją, nie spacją. Nie chcę go. Okej, podnieśliśmy to. Musiałem sobie przypomnieć, czym się to wszystko podnosi. Czy ja tu mogę zeskoczyć? Mogę tu zeskoczyć. Tu już chyba nikogo nie ma, więc pobiegniemy szybciutko. Łom nam się przyda. Co tutaj mamy ciekawego? Plastic bag. Dobra. Łom. Oho, ho, jeszcze jest tu jeden wariat.
What? Some fucker over here?
No, chodź, chodź, chodź. What? What?
Damn! I must be hearing things.
Teraz będzie rzeź niewiniątek. Woohoo! Udało się. Yeah, otworzyliśmy sobie. Mamy save point. Zapiszemy. I co tutaj mamy ciekawego? U, piwnica. Robi się coraz ciekawiej. What? Ups. Chyba musimy się bić teraz. No tak, ty to masz mięśnie.
Okay. This is what I like to call a setup. This guy will fight dirty, but once you're through with him, I'll open the next door.
Okej. Jak go zabijemy, to nam otworzą drzwi. Spoko.
Kick his ass, boys. Kick.
No bij go.
Pretty fired up for a...
No ile razy można dostać łomem po ryju i dalej się trzymać?
This asshole...
No właśnie. Tak miało być. Okej, drzwi otwarte, tak jak nam obiecali. I scena zakończona. Znowu dwie gwiazdki. Nie jest, nie jest źle. Jednego zabiliśmy, ośmiu poszło na egzekucję. Czyli jest bardzo fajny wynik. Na tym skończymy drugi odcinek. Myślę, że takie odcinki po jednej scenie będą, będą fajnym rozwiązaniem, także jeżeli wam się podobało, to dajcie jakiś feedback, czyli komentarz, polubcie filmik i tak dalej. Zostawcie subskrypcję, a ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!